Szefem wszystkich szefów.
Szef wszystkich szefów.
Kurde, ja miałem żuka gnojarka na końcu języka.
Mówię Co?
<laughs> Żuka gnojarka na końcu języka. Fu.
Dobra, szef wszystkich szefów, czyli idziemy w stronę praktyki, okej. Co będzie robił ten szef wszystkich szef szefów?
Motywował swoich pracowników.
Okej, będzie motywował.
Ale szef wszystkich szefów, czyli kto? Krzysztof Jarzyna ze Szczecina? No bo chciałem, żebyś doprecyzował, bo ja nie, dla mnie to nie jest jasne. Szef wszystkich szefów, czyli?
Taki naj- bardzo ważny szef w firmie.
Aha!
No.
Prezes.
Menadżer, menadżer wysokiego szczebla.
Taki, no, prezes.
<laughs>
Aha, okej, dobra, czyli jesteś szefem w firmie i motywujesz pracowników.
Tak. Bo firma się łamie i chcesz...
Dobrze, a
W fabryce cukierków.
w fabryce cukierków. Super. Czy potrzebujemy pracowników, czy wszyscy będziemy?
Musisz powiedzieć, żeby tyle nie zjadali.
Jesteśmy pracownikami, wystarczy.
Żeby nie lizali tych, które pakują w, w, w sreberka.
Bo się nie da odkleić.
I że landrynki, i że landrynki są zawsze sklejone.
Zmotywuj nas! Powodzenia życzę!
Można oceniać.
Słuchajcie, moi kochani prezesi, moi kochani menadżerowie, moi kochani kierownicy i, i moi kochani bry brygadziści. Dziś jest bardzo ważny dzień.
A, a ja? A ja.
Na... No jak mógłbym zapomnieć o moim y,
Alina, zamknij się.
Testerze.
odźwiernym, no brawa.
Tester cukierków.
Dzisiaj jest bardzo ważny dzień, dlatego nie przerywamy, bo ja jestem tu szefem.
Zamknąć.
I tak zostanie, póki żyję. Dziś jest bardzo ważny dzień, bo żyję. Dziś jest bardzo ważny dzień! I będziecie zmotywowani.
Bo trafi dla YouTube'a.
Zobaczycie, zanim słońce zajdzie, a już zachodzi, będziecie zmotywowani. Dlatego póki żyję, dziś jest bardzo ważny dzień, gdyż zbliżają się święta. Święta się zbliżają, więc musimy się wziąć w garść. Musicie przycisnąć swoich pracowników. Musicie przycisnąć swoich menadżerów. Yy, między sobą oczywiście. Yy, musicie zrobić coś, żeby wydajność zakładu produkującego najważniejsze potrzeby ludzkości, czyli cukierki, była jak największa. To znaczy, że trzeba zasięgnąć wiedzy u osób kompetentnych. Czyli zostaniecie wysłani na szkolenie gdzieś daleko, najpierw do Hiszpanii, później do Danii, a później wrócicie tu do Rzeszowa i
Na biegun.
Studiować.
powiecie mi, jak to zrobić, żeby zarobić. Ja wam to wszystko sponsoruję. I wikt i opierunek. Wkrótce bierzemy się do pracy, dlatego dziś jest bardzo ważny dzień, pamiętajcie o tym. Cukierki nie zrobią się same. A jak to zrobić? Wkrótce się dowiecie. Dziękuję.
Oceny.